To wielkie wydarzenie, które świętowali ówcześni Polacy, czekający od wielu pokoleń na wolną Polskę, jest dzisiaj świętowane także przez Trzecią Rzeczpospolitą. Ubiegamy się w tej chwili zawsze o to, żeby święto narodowe nie było świętowane w zadumie i powadze. Owszem, w powadze tak, w pewnym momencie, ale też powinno być to święto naszej, naszej radości, gdzie demonstrujemy swoje zadowolenie z tego, że jesteśmy Polakami, żyjemy w wolnej ojczyźnie. I ponad wszystko jest ważne to, że reprezentując różne poglądy, różne stany, różne środowiska, jesteśmy w dzisiejszym dniu razem, czcząc pamięć naszej, naszej ojczyzny, czcząc jej historię i tych, którzy za nią oddawali życie.
Chcemy modlić się w intencji naszej Ojczyzny, ufając, że Bóg swoją łaską sprawia, aby mogła się rozwijać, aby mogła stawać się coraz piękniejsza, mocniejsza, aby przez zmartwychwstanie także w naszym narodzie zmartwychwstały wszystkie najważniejsze wartości.
Szanowni Państwo, niech mi wolno będzie na początku swego wystąpienia, krótkiego wystąpienia, złożyć na ręce Pana Prezydenta podziękowania dla wszystkich tych, którzy brali i biorą udział w organizacji dzisiejszego święta. Dziękuję za słowa wygłoszone na początku uroczystości. Dziękuję też za piękne słowa wygłoszone w homilii przez księdza profesora, księdza rektora. Szanowni Państwo, tak jak co roku spotykamy się, aby uczcić chyba najważniejsze święto w naszej historii. jedenastego listopada jest dniem narodzin i zarazem zmartwychwstania Najjaśniejszej Rzeczypospolitej. Pokolenia Polaków rodzili, rodziły się w niewoli i w niewoli umierali, ale zawsze przyświecała im, przyświecał im cel, że kiedyś Polska będzie wolna.
Proszę Państwa, dziękuję wszystkim Państwu i tym z klasy pracującej, i tym z klasy naukowej, i tym z dzieci, z młodzieży, bo bez udziału nas wszystkich święto by się po prostu nie odbyło.